Witam Was serdecznie. Właściwie to ja się nigdy nie przedstawiłam. <laughs> Jestem jakby założycielką właśnie tej strony Na Zakręcie. I nigdy oficjalnie nic nie wspomniałam o sobie. Raczej piszę dla Was wiersze, wstawiam opowiadania. Mogliście zapoznać się z moimi książkami <laughs> albo kursami. Tak między nami to mam na imię Wioletta. <laughs> Mam właśnie ukończone 48 lat. W zasadzie to jestem świeżo upieczoną 48-latką. <laughs> Moją pasją, jak już się domyślacie, jest pisanie i taniec. <laughs> Kocham tańczyć, kocham pisać i spacery w takich pięknych miejscach jak to. Wczoraj byłam w lesie, dzisiaj jestem w takim miejscu, które nazywa się Waja, w miejscowości Trier, bo tu mieszkam. Jest to miejscowość granicząca z Luksemburgiem, ale jeszcze w Niemczech. <laughs> Chciałam się Wam dzisiaj przedstawić, ponieważ ja ogólnie niezbyt za bardzo lubię robić wideo, ale dzisiaj poczułam taki przypływ namiętności, jak to niektórzy mówią. <laughs> I zdecydowałam, że to nieważne, że jestem bez makijażu, bo i tak większość w roku, dni w roku chodzę bez makijażu. Że to nieważne, że ktoś właśnie, o, zaraz będzie jechał na rowerze, <laughs> że tam dzieci krzyczą. Ale też śpiewają ptaki, pływają kaczki. Wstawiam może później parę zdjęć, aczkolwiek rzadko to robię. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o sobie? Przede wszystkim to, że jestem kobietą, staram się bynajmniej być niezależna <laughs> i ryzykantka. Ryzykuję często. Praktycznie całe moje życie. <laughs> Bardzo dużo podróżowałam kiedyś. <laughs> Nigdy więcej, nigdy dłużej nie mieszkałam w jednym miejscu, jak w mieście Morąg na Warmii i Mazurach. Tam mieszkałam 12 lat. A tak przenosiłam się z miejsca na miejsce. Kolejną miejscowością, której zagrzałam trochę miejsca, to jest właśnie Trewir po polsku. Miasto, no, najstarsze miasto w Niemczech, piękne. Jeżeli macie ochotę, to poczytajcie, zobaczcie zdjęcia. Jeżeli macie ochotę, to przyjeżdżajcie. <laughs> Jest co zwiedzać. Nie mamy morza, mamy rzekę, Mosel nazywa się. Nie, mamy góry specyficzne i moja siostra, jak przyjechała do mnie, jechała autobusem, I pierwsze, co mówi do mnie, słuchaj, mówi, ja muszę cię zapytać, bo przez całą drogę toczą się takie czerwone mury. Mówi, co to za mury? One są kilometrami te mury. <laughs> Ja mówię, to są nasze góry. Góry właśnie tutaj tak specyficznie wyglądają. A więc polecam, żeby zapoznać się z tym miastem. Dzisiaj nagrałam, chyba to jest moje trzecie wideo, bo takie poczułam poczucie, że warto dzisiaj właśnie, że jest taki fajny, piękna pogoda, nie jest gorąco, nie jest zimno jak wczoraj na przykład. <laughs> No widzicie, i właśnie tak jest z moim wideo, że w pewnym momencie nie mam co więcej do powiedzenia. Napisałabym znacznie więcej niż mówię. Aczkolwiek prywatnie jestem osobą, jak już się z kimś zapoznam, bo to troszkę trwa, to rozgadano. <laughs> W tym wideo nie tylko chciałam Was serdecznie pozdrowić, podziękować za to, że jesteście, bo to nie są puste słowa. Ja naprawdę nie lubię pisać do szuflady. <laughs> Ja jestem tak zwaną grafomanką. Jak coś napiszę i coś sobie ubzduram, to nawet jeżeli to wymaga jakichś jeszcze poprawek, to nie jest ważne. Wrzucam i dzielę się talentem, który dostałam. Niektórzy mówią, że mam go od wszechświata, niektórzy, że od Boga. Na pewno coś w tym jest. Na pewno zostałam nim w pewien sposób obdarowany. Może nie wszystkim podoba się moja twórczość, ale mam dużo, dużo grono swoich czytelników, czytelniczek. I to mnie strasznie cieszy, buduje i motywuje. Bo mówię, do szuflady, no to tak nie bardzo. <laughs> Miałam przerwę w życiu, że ze względów prywatnych pisałam, ale nie mogłam tego tak jakby udostępniać. <laughs> A teraz postanowiłam, że trzeba tym darem się dzielić, bo jakikolwiek dar posiadamy, od kogokolwiek byśmy go nie otrzymali, to naprawdę trzeba go puścić dalej. Nie wolno go zatrzymywać w sobie. Nieważne, czy to jest pisanie, śpiewanie, czy to jest, kolokwialnie mówiąc, jak niektórzy <laughs> moi znajomi, lepienie garnków. To naprawdę nie jest ważne, czy jesteśmy najlepsze w tym, jak się ubieramy, czy w tym, jakim rodzicem jesteśmy, czy w opowiadaniu bajek, nie wiem, fryzjerstwie, malarstwie, cokolwiek, robieniu paznokci, masażu stóp. Trzeba się tym darem dzielić. To jest właśnie to, o czym często ludzie wspominają, że praca, którą się wykonuje, którą się lubi, a się wykonuje, nie męczy. Oczywiście, że męczy.
Również, ale po niej pozostaje taka wewnętrzna duma, zadowolenie, że zrobiło się dla kogoś, dla siebie, ale i również dla kogoś coś wartościowego, ponieważ to, co oddajemy od serca, nawet jak są to małe rzeczy, to są bardzo wartościowe. No i złapałam <laughs> tą myśl. Serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że będziecie wciąż ze mną, że będziecie coraz śmielej dzielić się swoimi opiniami, które są dla mnie też bardzo ważne, ponieważ nie jest dobrze, jeżeli się jest jedynym krytykiem swojej twórczości. Nawet jeżeli ona gdzieś tam kuje w serducho, to zawsze trzeba też z tej krytyki skorzystać, bo w zasadzie wszystko robimy dla innych, dla siebie, ale również i dla innych. Więc jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, zapraszam Was na stronę wiolettaklinicka.com. Zapraszam do zapoznania się z tym, co tam możecie dla siebie <laughs> wygrzebać, przytulić. I do usłyszenia. Mam nadzieję, że coraz częstszego. Pozdrawiam serdecznie.